Hej, cześć byczki, z tej strony Rogalik, a zwycięzcą ikonika jest ta osoba. Proszę, odezwij się do mnie na Instagramie. Jeżeli chcecie więcej takich konkursów na takie ekskluzywne pakiety, to powiedzmy dziesięć tysięcy lajków pod tym filmem i robimy następny właśnie ekskluzywny pakiet. Oczywiście pod tym filmem macie do wygrania dwa tysiące fałdolców, wystarczy strzelić łapkę w górę, kreatywny komentarz i subskrypcję z dzwoneczkiem, czyli to co zawsze, a ja mam dzisiaj dla was nowe zmiany, które mogą nastąpić w sezonie dziesiątym w późniejszym czasie. Serdecznie zapraszam was do oglądania i lecimy sobie do pierwszego newsa. Okej, a więc zacznijmy od pierwszej zmiany, której prawdopodobnie będzie nam potrzebna w sezonie dziesiątym i gracze bardzo jej się domagają. Jest to w zasadzie apteczka i Slurp Juice, ale w zasadzie będzie to coś nowego. Będzie to pojemnik otwieralny na takiej zasadzie jak po prostu skrzynki czy ammo boxy. Ammo boxy otwierają się i wypada nam z nich ammo, natomiast te nowe apteczki będzie nam mogło z nich wypaść cokolwiek, co po prostu przyda nam się do leczenia. Bandaże, apteczka, małe poty, duże poty, cokolwiek, co tylko po prostu nam się wylosuje ze skrzynki. Jest to naprawdę niesamowita akcja ze względu na to, że czasami w trybie casual często brakuje nam tego leczenia, gdyż nie dostajemy pięćdziesiąt H P za fraga, a rzadko kiedy mamy miejsce w ekwipunku na noszenie ze sobą dodatkowego leczenia H P, takie jak bandaże czy apteczka, bo wolimy nosić wiadomo Kevlar, bo jest to łatwiejsze w użyciu, szybsze i po prostu lepsze. Natomiast jeżeli mielibyśmy rozmieszczone na mapie takie właśnie apteczki, które to pozwoliłyby nam na szybkie uzyskanie bandaży, tak jak to na przykład ammo boxy, i byłyby one bardzo często, moglibyśmy bez problemu uleczyć się w grze, co spowodowałoby, że po prostu miejsce w ekwipunku na dodatkowe leczenie nie byłoby potrzebne. Oczywiście takie coś to tylko sugestie i wydaje mi się, że gracze bardzo się tego domagają już od poprzednich sezonów Fortnite Battle Royale i wydaje mi się, że mogłoby to zostać wprowadzone w następującym czasie. Dodatkowo gracze wymyślili również lodówki Slurp Juice'a, które to po prostu będą dawały nam Kevlar. Na takiej samej zasadzie jak ammo boxy czy właśnie te apteczki. Ze Slurp Juice Boxa będzie mógł wypaść nam mały pot, duży pot, beczka czy cokolwiek, co po prostu leczy nam całkowicie właśnie Kevlar. Co spowoduje, że dodatkowy slot w ekwipunku będziemy mogli wykorzystać na przykład na bomby impulsowe, śmierdzi bomby czy różne inne rzeczy potrzebne nam do grania competitive. I wydaje mi się, że jest to naprawdę bardzo ciekawy pomysł, który Epic Games powinno wprowadzić, bo gracze domagają się tego już od poprzednich sezonów Fortnite, a teraz naprawdę jest na to popyt i potrzeba. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym myślicie, a ja przechodzę sobie po prostu dalej. Głosowanie na sklep to zmiana, która już jest praktycznie przesądzona w Fortnite Battle Royale. Na ekranie macie przykładową animację, jak mogłoby wyglądać głosowanie, a prawdopodobnie będziemy głosować tylko na jednego skina, który pojawi się w sklepie. Wielu graczy chciałoby mieć swojego wymarzonego skina, ale nie może doczekać się go w sklepie, kupuje fałdolce wcześniej, potem je wydaje na innego skina i potem na swojego już nie ma. Natomiast jeżeli byśmy mieli głosowanie w sklepie, mielibyśmy o wiele większe szanse na trafienie swojego wymarzonego skina, co spowodowałoby, że każdy z graczy mógłby zatrzymać sobie fałdolce na tego skina, którego konkretnie chcemy. Wydaje mi się, że jest to dosyć ciekawa i potrzebna zmiana w Battle Royale, bo mielibyśmy jakikolwiek wpływ na sklep, który pojawi się na przykład następnego dnia.
Moglibyśmy wrócić następnego dnia i kupić sobie swojego ulubionego skina i wiedzielibyśmy, że on pojawi się w sklepie. Oczywiście wyniki miałyby być na stronie Epic Games i całe głosowanie odbywałoby się w grze, co by powodowało, że po prostu nie musielibyśmy z niej wychodzić i cokolwiek robić, aby po prostu na ten sklep zagłosować. Wydaje mi się, że jest to opcja bardzo fajna, a wy dajcie znać w komentarzu. Ja lecę sobie po prostu dalej. Brutale, czyli popularne roboty w Fortnite Battle Royale, męczą już naprawdę każdego, nawet mnie, bo już nawet nie chcę o nich mi się robić filmu i nie chce mi się o nich mówić. Są zbugowane, zbyt O P i zbyt dobre po to, aby po prostu były w Fortnite Battle Royale. Jednak pojawił się pomysł na znerfienie robota, co spowoduje, że stanie się on nieco słabszy i na pewno grywalny dla wszystkich graczy. Nikt nie będzie narzekał, bo będziemy mogli pobawić się w robocie, co jest śmieszne dosyć. Oczywiście będziemy mogli go również pokonać. A robot mógłby zostać wnerfiony w następujący sposób. Mamy lewe i prawe ramię, które posiada po dwieście H P. Każde z ramion robota posiada po dwieście H P, a jego właśnie tułów jest znerfiony do sześciuset H P, czyli całego robota możemy powalić, zadając mu sześćset obrażeń, ale każde ramię robota możemy wyłączyć osobno, zadając mu dwieście obrażeń, co powoduje, że jest to naprawdę niesamowite. Każde z ramion robota może zostać wyłączane pojedynczo, czyli na przykład jeżeli udałoby się nam zniszczyć właśnie ramię rakiety, to powodowałoby to to, że po prostu nie jesteśmy w stanie tym robotem więcej strzelać z rakiety. Jeżeli te rakiety są naprawdę O P, a są O P, bo zadają bardzo dużo damage'u, wystarczyłby jeden magazynek z M-ki, kilka celnych strzałów w ramię robota, który posiada właśnie strzały z rakiety i bez problemu możemy właśnie takie ramię wyeliminować z gry, co powoduje, że na pewno już robot stanie się łatwiejszy do zniszczenia na samym końcu. sześćset H P to również optymalna opcja dla tego robota, ze względu na to, że powinien on mieć dużo H P, bo jednak to jest robot i musimy nim walczyć, natomiast wydaje mi się, że tysiąc to jest zupełnie za dużo. Dajcie znać w komentarzu, co w ogóle myślicie o robotach, bo moim zdaniem są zbyt O P i taki nerf byłby naprawdę mocnym, mocnym, mocnym zagraniem Epic Games, bo roboty mogłyby zostać w grze, bo sprawiają one fun, jednak tylko dla tych, którzy są w środku, a ci, którzy z nimi walczą, na pewno nie mają z tego fanu. Fun za to był z gry, kiedy po prostu dostaliśmy grapplery właśnie w Fortnite Battle Royale. Grappler to oczywiście urządzenie, które pozwalało nam się przyciągać do budowli przeciwnika i zdobywać łatwo high ground. Natomiast został on znerfiony i wyrzucony z gry ze względu na to, że proplayerzy bardzo na niego narzekali. Natomiast w planach jest Grappler V dwa, czyli taka samo wyglądająca broń, która miałaby za zadanie również takie samo, natomiast jego hak działałby jak grappler. Moglibyśmy swingować się po drzewach, moglibyśmy nie spadać z dużych wysokości, łapiąc się skał, i moglibyśmy robić różne inne rzeczy, które to po prostu na ten grappler nam pozwala. Ale zobaczcie, że ten grappler był mniej O P, bo nie moglibyśmy się przyciągnąć do budowli przeciwnika, moglibyśmy tylko zawisnąć nad nią, co spowodowałoby to, że po prostu moglibyśmy chronić się od fall damage'u, bo nie ma na razie takiego itemu w grze, który by nas chronił od tego fall damage'u, poza impuls bombami, ale oczywiście to jest coś skillowego, które musimy użyć, bo zostały usunięte shadow bomby i inne różne rzeczy, które to po prostu nam zabierają.
Ten grappler byłby naprawdę niesamowity i sam wydaje mi się, że używałbym go w grze, bo warto by było zmarnować darmowy slot na to, aby po prostu swingować się po drzewach bądź szybciej troszkę poruszać się na mapie. Grappler miałby mieć dziesięć użyć tak jak ten standardowy, ale miałby być troszeczkę słabszy. Wydaje mi się, że powrót jego do gry sprawiłby wiele fanu różnym graczom, a przede wszystkim graczom, którzy chcieliby cokolwiek się pobawić w Fortnite Battle Royale, bo Fortnite pomału staje się tryhardową grą. Ale przejdźmy sobie dalej. Gracze oraz Epic Games wymyślili również kontrę na właśnie roboty. Kontra na roboty miałaby powstać w postaci nowego granata, który to miałby automatycznie wyłączać wszystkie wehikuły, które trafi swoim zasięgiem. Granat miałby wyglądać w ten sposób, tak jak bomba impulsowa, tylko jest ona czarna i troszeczkę bardziej, bardziej taka dark, czyli bardziej taka ciemna, która to miałaby po prostu wyłączać wszystkie roboty. Granat, tak jak granat impulsowy, miałby swój zasięg oraz mógłby wyłączać wszystkie roboty, wszystkie pojazdy, które po prostu znajdują się w jego zasięgu. Jest to naprawdę bardzo fajna rzecz, którą Epic Games powinno dodać do gry, bo moim zdaniem te roboty właśnie muszą być jakoś zneutralizowane. Każdy chciałby pokonać robota, jednak czasami w niektórych sytuacjach nie możemy tego zrobić, a taki granat byłby naprawdę O P i każdy z nas chciałby go na pewno używać. Dajcie znać w komentarzu, czy cokolwiek takiego chcielibyście, aby zostało dodane do gry, żebyśmy mogli łatwo zostawić robota, po prostu zabić go i po prostu mieć go wyłączonego, wyrzucić przeciwników z niego, czy po prostu wolicie roboty w takiej opcji, jakiej są teraz, że po prostu na blisko nie możemy ich praktycznie pokonać, bo i stomp, i rakiety uderzają w to wszystko i nie jesteśmy w stanie tak naprawdę pokonać robota. Wydaje mi się, że jest to dosyć ciekawa opcja, a wy dajcie znać oczywiście w komentarzu. Gracze domagają się również rozszerzonych statystyk po wygranej w Fortnite Battle Royale. Oczywiście mamy te statystyki dostępne pod przyciskiem V, natomiast nie możemy zobaczyć swoich poprzednich akcji z meczu oraz wszystkich rzeczy, które nas interesują. Fajnie by było, gdybyśmy mogli na bieżąco oglądać swoją powtórkę, co spowodowałoby to, że po prostu moglibyśmy zobaczyć, jakie były mocne i słabe strony pojedynku. Moglibyśmy oglądać tą powtórkę na bieżąco podczas wygranej swojej gry bądź przegranej, moglibyśmy wystartować nową grę od razu, nie musielibyśmy wracać do lobby i klikać Play Now, co spowodowałoby na pewno ułatwienie właśnie dla wszystkich graczy Fortnite. Wydaje mi się, że ta zmiana jest już tak bardzo pożądana od wielu, wielu sezonów, że w końcu Epic Games właśnie ją dostawi, bo jest ona naprawdę spoko. Ja również chciałbym restartować nową grę, kiedy zginę od razu z miejsca, gdzie zginąłem, a nie po prostu wracać do lobby i robić te wszystkie rzeczy i czekać znowu z powrotem. Wydaje mi się, że jest to dosyć ciekawa opcja i sami możecie ocenić to w komentarzu, jak tak naprawdę wam się to podoba. Kolejną mniejszą zmianą będzie zrobienie koloru strefy na zielony, kiedy jesteśmy w strefie. Miałoby to wyglądać tak jak na zdjęciu. Czasami obramówka strefy jest na tyle gruba, że nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy jesteśmy w tej strefie, czy nie, jeżeli jest ona naprawdę mała. Natomiast jeżeli strefa podświetlałaby się nam na zielono, oznaczałoby to, że jesteśmy w strefie, co by spowodowało na pewno łatwiejsze docieranie do strefy i łatwiejsze utrzymywanie się na jej krawędzi, co na pewno by było pomocą dla proplayerów. Wydaje mi się, że taka akcja na pewno jest możliwa w Fortnite, a wy dajcie znać w komentarzu. Na koniec jeszcze małe kosmetyczne zmiany, bo pewnie pamiętacie, jaki był nasz poprzedni drift Fortnite Battle Royale. Był on oczywiście tylko czerwony i mogliśmy mieć tylko jeden styl do wyboru, natomiast babka drifta jest ona naprawdę bardzo fajna. Mamy biały styl i srebrny styl, który naprawdę fajnie wpasowuje się w tematykę właśnie takiego skina.
Natomiast jeden z graczy na Reddicie stworzył również teorię na ten temat, że do poprzedniego drifta również dostaniemy te style, które miałyby wyglądać tak jak w tym momencie na ekranie. Wydaje mi się, że te style są naprawdę spoko i wydaje mi się, że każdy z was chciałby właśnie takimi stylami się posługiwać przy normalnym drifcie. Ja osobiście chciałbym i oczywiście jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Dzięki wam bardzo za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że wam się spodobał i mam nadzieję, że był on dla was ciekawy. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Mam nadzieję, że wszystko będzie naprawdę spoko i trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Piąteczka, no i cześć!